Uwaga seniorzy! Od stycznia 2026 roku wasze emerytury mogą drastycznie się zmienić, a większość z was nawet o tym nie wie. Właśnie została ogłoszona pilna reforma ZUS, która wpłynie na miliony Polaków. Jeśli masz więcej niż 50 lat, to wideo może uratować twój budżet domowy na emeryturze. Co dokładnie się zmienia? Nowe zasady dotyczą wysokości świadczeń, wieku emerytalnego, dodatków i przeliczania kapitału. Niektórzy mogą stracić nawet kilkaset złotych miesięcznie, jeśli nie zareagują na czas. Ale jest też dobra wiadomość, są nowe możliwości, które mogą zwiększyć Twoją emeryturę, jeśli wiesz, jak z nich skorzystać. W tym wideo pokażę Ci krok po kroku, kto dokładnie jest objęty nowymi zasadami. Jakie konkretne zmiany wejdą w życie od stycznia. Jak sprawdzić, czy reforma dotyczy Ciebie. Jakie kroki musisz podjąć teraz, żeby zabezpieczyć swoje świadczenia. Gdzie i kiedy złożyć odpowiednie dokumenty. Nie czekaj! Urzędy będą zalane wnioskami w ostatniej chwili. Ci, którzy działają teraz, mają przewagę i mogą uniknąć błędów, które kosztują realne pieniądze. Zostań do końca, bo pod koniec wideo pokażę Ci bonus, mało znaną lukę w przepisach, która może zwiększyć Twoją emeryturę o dodatkowe kilkaset złotych. Jeśli te informacje są dla Ciebie wartościowe, zostaw łapkę w górę i pomóż dotrzeć z tym przekazem do innych seniorów. Zaczynamy! Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na kanale. Zanim przejdziemy do szczegółów tej przełomowej reformy, chcę Wam powiedzieć, że to, o czym dzisiaj porozmawiamy, to nie są plotki ani spekulacje. To są konkretne informacje oparte na najnowszych projektach ustaw, które właśnie przechodzą przez Sejm i Senat. Reforma ZUS na rok 2026 jest faktem i już za niespełna miesiąc zacznie obowiązywać. Dlatego tak ważne jest, żebyście wiedzieli dokładnie, co Was czeka. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle doszło do tych zmian. Polski system emerytalny od lat boryka się z poważnymi problemami. Mamy coraz więcej emerytów, a coraz mniej osób pracujących, które odprowadzają składki do ZUS. To jest tak zwana bomba demograficzna, o której mówi się od lat, ale teraz naprawdę zaczyna wybuchać. Rząd musiał podjąć trudne decyzje, żeby system emerytalny w ogóle przetrwał w dłuższej perspektywie. Oczywiście nie wszystkie te decyzje są korzystne dla przyszłych emerytów, ale są też elementy, które mogą działać na waszą korzyść, jeśli tylko będziecie wiedzieli, jak z nich skorzystać. Pierwsza i najważniejsza rzecz, którą musicie zrozumieć, to kto dokładnie będzie objęty nowymi zasadami. Otóż reforma dotyczy przede wszystkim osób urodzonych po 1968 roku. Jeśli jesteście w tej grupie, to nowe przepisy będą miały bezpośredni wpływ na wysokość waszej przyszłej emerytury. Ale uwaga, to nie znaczy, że osoby starsze mogą spać spokojnie. Niektóre elementy reformy dotyczą również obecnych emerytów, szczególnie tych, którzy pobierają dodatki lub mają prawo do ponownego przeliczenia swojego świadczenia.
Do tego jeszcze wrócimy, bo to naprawdę istotna kwestia. Teraz przejdźmy do konkretów. Co dokładnie się zmienia od stycznia 2026 roku? Po pierwsze, zostanie wprowadzony nowy mechanizm waloryzacji emerytur. Dotychczas waloryzacja odbywała się według jednego, prostego wzoru. Od przyszłego roku ten wzór ulegnie zmianie i uwzględni więcej czynników ekonomicznych, takich jak inflacja, wzrost średniej płacy, ale też sytuację demograficzną i stan funduszy ubezpieczeń społecznych. Co to oznacza w praktyce? Niestety, dla większości emerytów może to oznaczać niższe podwyżki niż dotychczas. Zamiast automatycznych wzrostów, które mogliście obserwować w ostatnich latach, waloryzacja będzie bardziej uzależniona od realnej kondycji gospodarki i budżetu ZUS. Po drugie, zmienia się sposób obliczania kapitału początkowego dla osób, które miały okresy składkowe zarówno przed, jak i po 1999 roku. To bardzo skomplikowana materia, ale postaram się to wytłumaczyć możliwie najprościej. Jeśli pracowaliście przed reformą z 1999 roku i po niej, wasz kapitał emerytalny był dotychczas liczony według pewnych założeń. Od stycznia te założenia się zmienią. Dla wielu osób może to oznaczać nawet kilkaset złotych różnicy w wysokości miesięcznego świadczenia. Dlatego tak ważne jest, żebyście sprawdzili swoje dane w ZUS i upewnili się, że wszystkie okresy składkowe są prawidłowo uwzględnione. Kolejna kwestia to zmiany w dodatkach do emerytur. Mamy tutaj kilka różnych dodatków, takich jak dodatek pielęgnacyjny, dodatek dla sierot zupełnych, dodatek za tajne nauczanie i wiele innych. Od stycznia zasady przyznawania niektórych z tych dodatków ulegną zaostrzeniu. Wprowadzone zostaną bardziej rygorystyczne kryteria dochodowe i weryfikacyjne. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli obecnie pobieracie któryś z tych dodatków, musicie koniecznie sprawdzić, czy nadal będziecie spełniać nowe wymogi. W przeciwnym razie możecie stracić prawo do dodatku, a to przecież realne pieniądze, które mogą stanowić istotną część waszego miesięcznego budżetu. Teraz bardzo ważna informacja dla osób, które planują przejść na emeryturę w najbliższych miesiącach. Jeśli macie takie plany, rozważcie bardzo poważnie, czy nie warto złożyć wniosku jeszcze w tym roku przed wejściem w życie nowych przepisów. Dlaczego? Ponieważ osoby, które nabędą prawo do emerytury przed 1 stycznia 2026 roku, będą podlegać jeszcze starym, korzystniejszym zasadom. To może oznaczać różnicę nawet kilkuset złotych miesięcznie przez całe życie na emeryturze. Pamiętajcie, że wniosek o emeryturę możecie złożyć nawet 3 miesiące przed osiągnięciem wieku emerytalnego, więc jeśli wasze urodziny przypadają na początek przyszłego roku, możecie być jeszcze w grupie osób objętych starymi zasadami.
Przejdźmy teraz do tematu, który szczególnie interesuje osoby planujące dłuższą pracę. Reforma wprowadza również zmiany w zakresie tzw. bonusów za odroczenie emerytury. Dotychczas, jeśli zdecydowaliście się pracować dłużej niż wymagany wiek emerytalny, dostawaliście określony bonus, który zwiększał waszą przyszłą emeryturę. Od stycznia formuła liczenia tego bonusu się zmieni. Dla niektórych grup zawodowych może to być korzystna zmiana, dla innych niestety mniej. Wszystko zależy od tego, ile lat przepracowaliście, jaka była wasza średnia płaca i ile lat planujecie jeszcze pracować po osiągnięciu wieku emerytalnego. Teraz bardzo istotna kwestia dla wszystkich, którzy mieli przerwy w składkach lub okresy, kiedy nie pracowali. Reforma wprowadza nowe zasady uwzględniania tzw. okresów nieskładkowych. Co to takiego? To okresy, kiedy nie pracowaliście i nie odprowadzaliście składek, ale które mogą być wliczone do waszego stażu emerytalnego. Należą do nich na przykład okresy pobierania zasiłku dla bezrobotnych, okresy urlopu wychowawczego, służby wojskowej czy okresy choroby. Od stycznia niektóre z tych okresów będą wyceniane inaczej, co może wpłynąć na wysokość waszej emerytury. Jeśli macie w swoim życiorysie zawodowym takie okresy, koniecznie sprawdźcie, jak są one obecnie uwzględnione w waszym koncie w ZUS i czy nie trzeba dokonać ich aktualizacji przed wejściem w życie nowych przepisów. Kolejny element reformy dotyczy osób, które miały przerwę w pracy z powodu wychowywania dzieci. To bardzo ważna informacja, szczególnie dla kobiet. Dotychczas okresy opieki nad dzieckiem były wyceniane według określonych zasad i wliczane do kapitału emerytalnego. Od stycznia formuła ta ulegnie zmianie. Paradoksalnie, dla niektórych matek może to być korzystna zmiana, bo nowy system będzie bardziej premiować osoby, które wychowały troje lub więcej dzieci. Jeśli jesteście w tej grupie, warto dokładnie przeliczyć, czy nie opłaca się poczekać z wnioskiem o emeryturę do stycznia, kiedy nowe zasady wejdą w życie. To jedna z niewielu sytuacji, gdzie opóźnienie może być korzystne. Teraz porozmawiajmy o tym, jak sprawdzić, ile tak naprawdę będziecie dostawać emerytury według nowych zasad. ZUS uruchomił specjalny kalkulator emerytalny, który uwzględnia już nowe przepisy. Możecie go znaleźć na stronie ZUS po zalogowaniu się do swojego konta. Tam wystarczy, że wpiszecie swoje dane i system automatycznie przeliczy, jak nowe zasady wpłyną na wysokość waszego świadczenia. Bardzo zachęcam Was do skorzystania z tego narzędzia, bo to jest najprostszy sposób, żeby dowiedzieć się, czy reforma Was dotknie i w jakim stopniu. Jeśli nie macie dostępu do internetu lub macie problem z obsługą kalkulatora, możecie też umówić się na wizytę w najbliższej placówce ZUS, gdzie pracownik przeprowadzi dla Was symulację.
Bardzo ważna rzecz, o której muszę Wam powiedzieć, to deadline. Jeśli chcecie skorzystać z jeszcze starych przepisów, macie czas tylko do końca grudnia tego roku. To oznacza, że musicie działać teraz, a nie za tydzień czy za dwa. Urzędy ZUS w końcu roku są zawsze oblegane, więc jeśli czekaliście do ostatniej chwili, możecie się spodziewać długich kolejek i opóźnień w rozpatrywaniu wniosków. Moja rada jest taka, żeby załatwić wszystkie formalności najpóźniej do połowy grudnia. To da Wam pewność, że wnioski zostaną rozpatrzone jeszcze w tym roku i nabędziecie prawo do emerytury według obecnych, korzystniejszych zasad. Przejdźmy teraz do najczęstszych błędów, które ludzie popełniają w kontekście przechodzenia na emeryturę. Pierwszy błąd to niekompletna dokumentacja. Wiele osób zakłada, że ZUS ma wszystkie potrzebne informacje o ich okresach składkowych, a to nie zawsze jest prawdą. Szczególnie jeśli pracowaliście dla wielu pracodawców, zmienialiście miejsca pracy albo mieliście okresy pracy za granicą. Zawsze warto przed złożeniem wniosku o emeryturę zamówić w ZUS wyciąg z konta i dokładnie go sprawdzić. Jeśli zauważycie jakiekolwiek braki lub błędy, trzeba je skorygować, zanim złożycie wniosek, bo potem może być już za późno. Drugi częsty błąd to nieuwzględnianie wszystkich możliwych okresów, które mogą zwiększyć emeryturę. Na przykład wiele osób nie wie, że okresy nauki w szkole średniej lub na uczelni mogą być wliczone do stażu emerytalnego, oczywiście przy spełnieniu określonych warunków. Podobnie z okresami służby wojskowej czy okresami zatrudnienia w szczególnych warunkach. Jeśli nie dopilnujecie, żeby wszystkie te okresy były uwzględnione, dosłownie zostawiacie pieniądze na stole. Trzeci błąd to brak planowania. Wiele osób podchodzi do tematu emerytury spontanicznie, bez zastanowienia się nad optymalnym momentem przejścia na emeryturę. A przecież decyzja o tym, kiedy złożyć wniosek, może mieć ogromny wpływ na wysokość świadczenia. Czasem warto poczekać kilka miesięcy, żeby zwiększyć kapitał emerytalny, innym razem lepiej przyspieszyć, żeby zdążyć przed niekorzystnymi zmianami w przepisach. To wszystko wymaga indywidualnej analizy i planowania. A teraz ten obiecany bonus, o którym wspomniałem na początku. Niewiele osób wie o tym, ale w przepisach przejściowych do nowej reformy jest zapisana możliwość jednorazowego ponownego przeliczenia emerytury dla osób, które przeszły na emeryturę w latach 2010 do 2020. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ w tamtym okresie obowiązywały przepisy, które dla niektórych osób były mniej korzystne niż obecne zasady. Jeśli jesteście w tej grupie i przeszliście na emeryturę w tym okresie, możecie złożyć wniosek o ponowne przeliczenie według nowych, korzystniejszych zasad. To może oznaczać podwyżkę nawet kilkaset złotych miesięcznie z wyrównaniem wstecz. Ale uwaga, na złożenie takiego wniosku macie czas tylko do końca marca 2026 roku. Po tym terminie ta możliwość przepadnie.
Na koniec chcę Wam powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie dajcie się nabrać oszustom, którzy próbują wykorzystać zamieszanie związane z reformą. W ostatnich tygodniach słyszymy o coraz większej liczbie przypadków, gdzie osoby podające się za pracowników ZUS dzwonią do seniorów i próbują wyłudzić dane osobowe albo pieniądze, obiecując pomoc w uzyskaniu wyższej emerytury. Zapamiętajcie, ZUS nigdy nie dzwoni do Was z prośbą o podanie numeru Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności, hasła do konta czy danych karty bankowej. Jeśli ktoś do Was zadzwoni i będzie nalegał na podanie takich informacji, rozłączcie się i zgłoście to na policję. Reforma ZUS to ogromna zmiana, która wpłynie na życie milionów Polaków. Nie jest łatwo przebrnąć przez wszystkie te przepisy i zrozumieć, co one oznaczają dla Was osobiście. Ale jeśli potraktujecie to poważnie i zaczniecie działać już teraz, możecie zabezpieczyć swoją przyszłość finansową i upewnić się, że dostaniecie każdą złotówkę, która Wam się należy. Nie odkładajcie tego na później. Sprawdźcie swoje konto w ZUS, skorzystajcie z kalkulatora emerytalnego, a jeśli macie wątpliwości, umówcie się na konsultację z doradcą emerytalnym lub prawnikiem specjalizującym się w prawie ubezpieczeń społecznych. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że informacje, które tutaj przekazałem, będą dla Was przydatne i pomogą Wam lepiej przygotować się do nadchodzących zmian. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, bardzo proszę o zostawienie łapki w górę, bo to pomoże dotrzeć z tymi informacjami do jeszcze większej liczby osób, które naprawdę tego potrzebują. W kolejnych filmach będę jeszcze dokładniej omawiał poszczególne aspekty reformy, więc śmiało subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić żadnego materiału. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, wiedza to moc, szczególnie jeśli chodzi o wasze finanse.